Siemaneczko, siemaneczko. <clears throat> Chwila, bo muszę popatrzeć, co tam przyjechało, co tam najechało. A nic, myślałem, że ktoś do Waldka przyjechał. Moi drodzy, gorąco, jak nie powiem gdzie. Pokażę wam, jaka jest pogoda. A zgadnijcie, co mi wypadło. Nie jedynka, nie dwójka, zęby jeszcze całe. Zobaczcie, jak tam pięknie. Niebo czyściutkie, a Waldek co? Na zwolnieniu lekarskim. Tak, to kolano już fajnie napierdziela. Miałem w środę MRT, po tym MRT dostałem dwie płytki. Jedna płytka do zakładu pracy, druga płytka do całego tego szefa chirurgii, do tego Oberarzta i będzie rozkminiał, co zrobić. Otwieramy nóżkę czy nie otwieramy? Mam nadzieję, że nie, ja nie chcę żadnej operacji. Gadaliście, że się na kanale nic nie dzieje, że Waldek nie jest sobą. A jak mam nagrywać w przychodni? Drzeć się do tego telefonu? No nie, no dlatego mówię cicho. Nie jadłem śniadania? Tak, ktoś tam z was miał rację. Nie jadłem, nie jem o tej porze jeszcze. Godzina 8, 9, 10 to nie jest pora na posiłek. Przynajmniej u mnie. Jestem na ketozie i dopiero wtedy, kiedy czuję głód, wrzucam kalorie. Są to dwa posiłki dziennie. Ale nie o tym mowa. Chcieliście zobaczyć, czy coś się u mnie dzieje? Wrzucę wam z tamtego tygodnia, jeszcze jak po górkach szalałem, filmiki. Możecie zobaczyć, jak wygląda trening u Waldka w plenerze. Już później końcówka tygodnia na rowerku była, bo kolano doskwierało, nie mogę tyle kilometrów z buta zapierdzielać, a szkoda, gdyż lubię ruch taki typowo z buta. Palimy wtedy więcej kalorii, ale nie o tym mowa. Chciałem wam pokazać najlepszy izotonik, jaki jest. Mówiłem o tym w tamtym tygodniu w filmikach, chciałem te filmiki wrzucić, nie wrzuciłem ich. Nie wiem czemu. Czasami mi się po prostu nie chce, <clears throat> a czasami mam taką chęć na wszystko, że wrzucam dziennie po 3-4 filmy. No ale taki już jestem. Najlepszy, moi drodzy, izotonik, jaki jest. Oczywiście sprzęcik musicie do tego mieć. Nie no, żartuję. Nie naciągam nikogo, ale możecie kupić. Cold water. Przytrzymuję dwa razy, żeby woda sobie leciała do końca. A do środka nie daję nic innego jak jedną limetkę, cytrynę. Musicie spróbować. Cytrynę i izotonik gotowy, zobaczcie. Skrapla się coś po tym pojemniku, tylko dlatego, że ta woda jest naprawdę lodowata. Cold water, ona ma około 1-2 stopni. Jest taka, że no praktycznie zamarza w tej dyszy. <clears throat> I do tego jeszcze co trzeba dodać?
Oczywiście miętka. Moi drodzy, miętka. Dwa, trzy takie pędy miętki do tego dzbanuszka. Do tego dodaję jeszcze, jak tą miętę wkładam, to ją delikatnie miętolę, żeby ona puściła fajny soczek. Jedną cytrynę całą skroję, oczywiście odcinam te dwie dupy. Umyć ją ładnie, wyparzyć, gdyż tam jest kupa, kupa chemii. Jedną limetkę do tego, na cztery części to, na cztery części to, mięta do środka. Zalewamy zimną wodą. Nie ma nic lepszego. Pozdro.